Wydział Transportu, Elektrotechniki i Informatyki Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego imienia Kazimierza Pułaskiego w Radomiu to aż pięć kierunków studiów: transport i logistyka, elektrotechnika, informatyka, informatyka techniczna, turystyka i rekreacja.
Dlaczego ta uczelnia? Dlaczego ten wydział? Zapraszam na krótką wycieczkę. Wydział Transportu, Elektrotechniki i Informatyki posiada unikatowe w skali kraju laboratoria sterowania ruchem kolejowym, które zostały wyposażone przez takie firmy jak Kombud S A z Radomia, Bombardier Transportation czy Schett und Bachmann. I w tym zakresie jesteśmy wiodącym wydziałem w Polsce. Wydział Transportu, Elektrotechniki i Informatyki to wydział z tradycjami. To wspaniała kadra, to specjalistyczne laboratoria badawczo-dydaktyczne dla każdego kierunku. Na wydziale kształcimy przyszłych inżynierów, specjalistów od elektrotechniki, elektroenergetyki, od odnawialnych źródeł energii, ale również automatyków. Posiadamy bardzo dobrą aparaturę od renomowanych firm.
Połączenie wiedzy i praktyki pozwala na najlepsze przygotowanie studentów do podjęcia przyszłej pracy i jest gwarancją zatrudnienia.
Wydział przygotowuje do pracy przyszłych informatyków, specjalistów systemów I T, programistów, administratorów sieci komputerowych. Jeżeli to Was interesuje, zapraszam na kierunek informatyka.
Wydział blisko współpracuje z otoczeniem gospodarczym i biznesowym, co pozwala na weryfikację programów studiów pod kątem ich przydatności dla gospodarki i społeczeństwa. Współpraca taka daje również możliwość odbycia praktyk studenckich i staży. Studenci wydziału mają możliwość wyjazdów do krajów europejskich w ramach programu Erasmus plus.
Transport i logistyka, elektrotechnika, informatyka i informatyka techniczna. A może jednak studia na kierunku turystyka i rekreacja? Zapraszam serdecznie.
Gwarantujemy nauczanie w oparciu o najlepsze wzorce krajowe i międzynarodowe. Zapraszam do studiowania na Wydziale Transportu, Elektrotechniki i Informatyki Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego imienia Kazimierza Pułaskiego w Radomiu. Serdecznie zapraszam.
Szczegóły na w w w kropka uniwersytet radom kropka p l.